Kochanie,
Jesteśmy ze sobą już 10 lat. Dzięki Tobie 10 lat mojego życia było przepełnione miłością, dobrocią oraz ogromną ilością dobrej zabawy. Uwielbiam to, jak się przy Tobie czuję. I nawet nie wiesz, jak cieszy mnie perspektywa, że będę się tak przy Tobie czuł już do końca mojego życia. Kocham Cię.
zakochałam się w Twojej determinacji i śmiałym spojrzeniu w przyszłość. Wiem, że bez względu na to, jak potoczy się nasze życie, z Tobą zawsze będę czuła się jak w domu. Twoja obecność daje mi nadzieję, ukojenie i spokój w sercu. Nie mogę się doczekać, by przeżyć z Tobą życie.
Patrząc na tych młodych ludzi, przepełnionych miłością, wypowiadających piękne słowa, nie tylko przysięgi kościelnej, ale również własnych, szczerych takich od serca.
Thank you.
Beautiful venue as well, amazing.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you. We are so glad you're here. I know there was some turbulence and everything. <laughs> So yeah, I'm very, really appreciate that you're here.
I know it's amazing what you guys have.
Kochani, muszę przyznać, że jestem ogromnym szczęściarzem. Dziewczyna, w której zakochałem się od pierwszych zajęć w gimnazjum, nareszcie została moją żoną.
Get up, got your boyfriend and meet me at the hotel room. You can bring your girlfriends and meet me at the hotel room. Get up, got your boyfriend and meet me at the hotel room. You can bring your girlfriends and meet me at the hotel room.